Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła z serii, w której udowodnimy, że Elohell jest jak duo z Gimperem. Nie istnieje! No, duo z Gimperem niestety nie będzie, bo napisałem do niego cztery dni czy pięć sześć dni temu. Siemanko, czy chciałbyś zagrać ze mną duo? Niestety nie została wiadomość ta odczytana, albo została odczytana, nie zostało po prostu na nią odpisane, więc na razie duo nie będzie. Chyba że to się zmieni. No ale do tego czasu gramy solo. Pozycje, jakie dzisiaj mamy, no to mid lane i A D carry. To, o czym tutaj myślę, no to przede wszystkim, żeby zagrać jakąś grę Anivią. Na A D coś jeszcze wymyślimy. Anivia jak Gimper ze starych czasów. No i mamy mida, więc weźmy, sprepikujmy Anivię. Anivia, The Cryo Phoenix. No i od biedy możemy ją sfirstpikować. To z niewiadomych przyczyn na League Partnerze nie ma O G skina Hextech Anivia, więc może powinniśmy zagrać Bird of Prey, czy może jakąś nową dziwną Anivią. Bardzo dziwne są te skiny tutaj nowe. Można by jeszcze zagrać Black Frost, ale zagrajmy O G O G jak Gimper. Bird of Prey Anivia. Sprawdźmy szybko na Deep Lolu, jaki jest aktualny setup na Anivię. Jest to najwidoczniej piorun. Widzimy piorun to, to, bieganko i do tego Mana Flow Band i Scorch pod dominację linii. Tutaj standardowo attack speed. Ja bym chyba jednak mimo wszystko zagrał z T P-kiem i zagramy ten typowy build. Rod of Ages w Archangela w Malignansa. Albo coś tam jeszcze wykminimy. No i my, jeżeli dobrze kminie, gramy w Yone? Tak, chyba Yone, Eliska w lesie, Jax top, Pantheon, Caitlyn bot. Szczerze nie wiem, jak ten matchup wygląda. Też szczerze nie wiem, jak się gra Anivią. No bo kiedyś bardzo dużo grałem Anivią, no ale to były stare, starodawne czasy. To były czasy jeszcze roku dwa tysiące dwunastego, trzynastego. Od tego czasu trochę się w Anivii zmieniło, trochę gra się zmieniła, poziom zawodników się zmienił, więc mogę być znowu na tej Anivii trochę rdzawy. Rusty z angielskiego. Więc zacznijmy z Doran's Ringiem, nie będziemy pajacować z jakimś tirem, zwłaszcza że gramy w Yasuo z Ignite'em, więc on może być lekko niebezpieczny. No i zobaczcie, jak pięknie wygląda ta Anivia. Macha sobie skrzydełkami. To jest taki rasowy ptak. O proszę, i mamy widza. Widz w naszym teamku. Siemanko. Fajnie, że zawsze jak się widz trafia, to jest w naszym teamie, a nie w przeciwnym. Więc zawsze gdzieś tam może być miło. O proszę, jeszcze kolejny, kolejny widz. Dwóch widzów w grze, a ja akurat gram im Anivią. Więc może być różnie, chłopaki, jeżeli przegramy, no to nie moja wina. Nie ma się co stresować. Napiszmy im miłą wiadomość, trzy wykrzykniki na końcu. No i tak się buduje pozytywną atmosferę w drużynie. Zagram pod ciebie. Dobra, no to standardowo. Chyba zaczynamy od pushingu lane'a, zwłaszcza że gramy na Yone. On tu podejdzie, autoatak, pyk, znowu podchodzi, autoatak. Dobrze, teraz tutaj troszkę wykajtujmy. No ta Anivia ma już o wiele lepsze autoataki niż kiedyś.
No jest ten piorun proknięty, więc dosyć spoko. Wdodżujmy to. Dużo tej creepów stankowałem, ale no ta Anivia o wiele lepiej autoatakuje. Pamiętam, że zawsze w starych czasach jak autoatakowanie Anivią to była czysta katorga i naprawdę bardzo trudno się last hitowało Anivią. Dobra, i teraz zobaczmy, on tu będzie chciał podejść, nie? Pod tego creepka zaraz następnego, będzie chciał to sfarmić, na pewno. I to jest okno, w którym chcemy właśnie go społkować. I tu jeszcze raz możemy walnąć e, takie na dobitkę. Połkujemy, połkujemy. On już nie ma zbyt dużo tej rzeczy. Wysrał się z potki. My zwardujmy tutaj od góry i też trochę do góry grajmy. Nie wiem, gdzie wystartowała Eliska, więc to jest trochę taki mój błąd. Takie można by rzec niedopatrzenie. Dobra. Oj, to... Oj, kolego, co ty robisz? Ja jestem fajny, jestem fajny, jestem fajny. Postawmy sobie tej ścianę pod oczami. Ale może tutaj tego zabijemy? Powoli, dawaj, bigo. Okej. Szkoda, że straciłem kanona. Ja naprawdę jestem fajny. No tutaj zawodnika trochę pogrzało. Ja mam jajko też, więc poczekajmy. Może Jone trochę poniesą tutaj fantazja. Ściana za plecy. Okej, on jest bez błysku. My też jesteśmy bez many, więc trzeba uważać. Nie mam też pioruna, więc w razie czego obrażeń na niego nie będziemy mieli, więc nie chcemy się tradować, zwłaszcza że ma tarczę. Trochę tutaj tych creepów zmisuję, ale jest jak jest. On tu nie chce cofnąć, nie wiem czemu. Dobra, i teraz mamy piorun. Więc auto atak, mam też manę na Q w E. Dobra. Poczekajmy, może on podejdzie. Oj, te creepy tutaj, no czysta katorga. Nie wiem, czemu on tu nie zrecallował, ale jako że on nie zrecallował, no teraz kolega na Kha'Zixie powinien mieć free zabójstwo. Zwłaszcza, że on nie ma flasha. No i super. Spuszujmy wave'a. Spingujmy naszemu koledze, żeby wiedział na pewno. Oj, no kolego! Bez takich. Nie no, nie pomógł spuszować i jeszcze zajebał kanona. Tak się nie robi. Gracie w dżungli, to uważajcie na coś takiego. Zawsze jeżeli wasz midlaner albo botlaner, toplaner, ktokolwiek chce cofnąć, to chce cofnąć, jak macie creepy pod towerem. No i żeby te creepy były pod towerem, no to trzeba je jakoś dopuszować. No i najlepiej właśnie po prostu mu pomóc. Trochę obić te creepy tak, żeby nie musiał walić dziesięciu autoataków, tylko na przykład trzy. No i tak, żeby mógł sobie je elegancko dobić, żeby jak najszybciej ten wave został przepuszowany, no ale jednak, żeby gold i last hity zostały w jego torbie. No dwadzieścia trzy creepy, no to jest trochę tragedia. Powinienem to mieć tak, no z czterdzieści? No ale trochę messy tutaj było. No nie ukrywam, że nie jest to najprostszy lane, przez to właśnie co nasz Kha'Zix zrobił level trzy, no trochę nam pokrzyżował plany, zwłaszcza że my mieliśmy mega chill i mega esse. No trochę się nam odwaliło. Anivia też no nie bije zbyt dużo z tych autoataków.
Na pewno trzeba wziąć pod uwagę, ale przynajmniej ta animacja już jest taka czysta.
Freljord awaits.
Tylko no tutaj trochę moja A D H D nie wytrzymało. Teraz też będzie szóstka, no to to farmienie będzie o wiele prostsze, po prostu rzucasz erkę i wave'a nie ma. Zobaczymy, czy on tutaj poleci do przodu. O, poleci, ale moje Q poleci też, tylko w powietrze, a nie w niego. Okej. Szósty level. Tutaj walimy sobie autoatak E, troszkę, żeby go społkować. Tak zwany piorun. No okej, no i będzie ta ereczka.
I will be reborn.
Więc teraz chyba możemy zacząć grać normalnie na Anivii. Yy, no tutaj widzę, że ta ściana źle wymierzona. No też te kombo ze ścianą typowe na Anivii, no nie będzie najczystsze. Nie będę tego ukrywał, bo gdzieś tam nie robiłem tego od dawna. Też nie kminię aż tak bardzo zasięgu tej ściany. Dobra, no i teraz chłopaki grają tam czerwie pustki, więc my rzucimy R-kę. Co prawda taka R-ka troszkę pod disa, bo nie trafiłem dwóch creepów.
I will not forsake.
Dobra, on tutaj widać, jakby chciał umrzeć. Więc siup, zabijmy go. Teraz na spokojnie. Stunixon tutaj nie trafiony, co prawda. Postawmy to, aż się załaduje do końca. Miałem tej many troszkę. To jest problem. Na to byśmy musieli uważać. Siup.
I am neither the first.
Oj, nie w tą stronę poleciał. No teraz ma tarczę, więc się nie bijmy. No ja nie mam many, więc muszę ewidentnie uważać. sto dwadzieścia many kosztuje moje combo. Takie typowe, żeby zrobić kuje. Dobra, on tutaj cofnął, zapewne. Dorzućmy sobie teraz R-kę. Zobaczmy, ile ta R-ka tutaj będzie trzymać. Trochę podtrzymała, więc nie jest źle.
Life passes so swiftly.
Powinienem dać radę dopuszować. Że może być tak krzywo lekko, ale i tak... Oj, szkoda, że te creepy się tak tutaj ustawiły. No ale dobra, jakoś musimy to przeboleć. Nie kupię katalysta, kupię tak. Będzie prościej. No jako, że ten wave jest dosyć krzywy, tutaj to stepujemy, tak żeby jeszcze tempo się zgadzało i żeby móc w razie czego grać. Nie wiem, gdzie on jest, bo przed chwilą się pokazał. A, on jest lekko A F K, można by rzec. Po prostu postawmy, z wave clearujmy. Zwardujmy też teraz ten krzak, żeby gdzieś tu widzieć, co się będzie działo na rzece. Będziemy grać do bot side'u. To jest znowu, klikamy, pyk, wystakowane, dobra. Dobra, gościu wchodzi, trochę go skajtujmy, tak żeby nie mógł nas biec. To jest znowu ereczka. Mamy to. Widzę, że tam jest jakiś dym, ale Queen elegancko dyma. Super, fajnie. Liska jest w bocie. No ja tutaj mogę po prostu puszować to. O. Okej. On bez erki. My tutaj pobiegnijmy w tą stronę. Skajtujmy go, mam jeszcze jajko, więc jestem bezpieczny. Ale i tak dosyć ciekawe, że był w stanie jakby zbić mnie do jajka w tej sytuacji. No nie bez przyczyny po prostu Jona to jest champion dla debili. No ale go tutaj nie ma, on też gra Ignite'a. Więc możemy zrobić po prostu tak. Rzucić tutaj Q.
Wziąć plate'a, wziąć całego wave'a, bo ten wave spada w sekundę. No i cofamy, mamy Rod of Ages, no i tak można grać. Pytanie o buty, jakie buty ja tutaj gram? Albo C D R, albo penetrację. Ale raczej chłopaki grają penetrację. No na Anivi C D R aż tak nie jest potrzebny, no bo zazwyczaj po prostu stoisz i te cooldowny są dosyć niskie. No cztery sekundy na tym, cooldown na Q osiem sekund w późniejszej fazie, więc raczej luzik. Postawmy to, on z nas wchodzi, no to cyk, teraz siup, lecące. Zerkujmy tutaj, żeby na pewno wziąć to. Widzę, że tam jest jakaś bitwa, dosyć spora, więc też pójdźmy w tamtą stronę, chociaż nie będę chyba potrzebny. Gitara siema. Oj, znowu krzywa ściana.
The cycle closes.
Dobra, pyk. Pyk. On się tam cofnie zaraz i Kha'Zix go wyjaśni. A nie, to jest Lissandra. Masz erkę czy coś? Kolego? Dobra, nie, to nie mamy. Okej, I see. No dobra, wave dopuszowany, zobaczymy, czy on zostanie. On zostaje. Tutaj prawdopodobnie mógłbym go zabić na luzaku. On tutaj pewnie poleci do przodu jeszcze z Q, nie? Poleci. O.
Think beyond one life.
Dobra, niestety nie udało się go zabić. Zdążył się cofnąć. No ale cały czas. Gdzieś tam tych hapeków zbyt dużo nie ma. Tutaj będzie musiał zrecallować.
A great
Idzie do mnie Pantheon. No dobra, on tam gra pod Drake'a. Jeden autoatak, żeby wziąć Drake'a na pewno. I teraz się tu cofnijmy. tysiąc golda. Co prawda nie jesteśmy na buty. No chyba, żebym kupił buty szybko biegaczki. To też jest kolejna rzecz, którą można grać na tej Anivii. No ale oni raczej M R A nie kupią, więc tutaj będzie bardzo dobre value z butów na penetrację. Więc może po prostu pod to zagrajmy. A, zagram sobie Dark Seala, nie? Niech będzie. Prawda, to jest takie dosyć dziwne tutaj, bo blokuje mi slota, ale no raczej będę mógł kupić książkę Lost Chaptera, into buty, into Archangel na raz. Więc to nie powinien być dosyć jakiś problem. Tutaj przytrzymajmy tego wave'a. Możemy nawet trochę stankować, bo i tak się wleczymy z Rod of Ages. A chodzi o to, żeby teraz zrzucić już na wszystkie creepki ereczkę. Nie wyszło, jak miało wyjść, ale dobra, jest to dopuszowane. No i mogę wziąć sobie tego plate'a tutaj. Nikt mi raczej tutaj nie powinien podchodzić. Patelniarz nie żyje, więc ten plate pada. Goldzik dla nas, możemy tutaj wejść z Kha'Zixem. Okej. Widzimy, jak wygląda las. Ja tu zostaję Wardek, bo on chciał potem przechodzić gdzieś tędy.
before.
Weźmiemy sobie Wave'ika na spokojnie. Okej. Była gdzieś tam Eliska, więc po prostu od razu pobiegnijmy tam. W tamtą stronę biegniemy. W ogóle to jest Kha'Zix pod Evolve Erki.
First, nor the last.
Dobra, rzuciłem tą ścianę, ona zadała też obrażenia. Dostałem asystę. Bo z tego co wiem, ściana bije jeden obrażeń. Ktoś tak kiedyś skodował, żeby dostawać asysty i żeby właśnie prokować jakieś rzeczy typu tier. Wydaje mi się, że jeżeli rzucisz kogoś w ścianę, to właśnie dostaniesz też obrażenia. Patrz, teraz rzuciłem i teraz podskoczył mi stack na tirze. Dobra, ja się po prostu cofnę teraz i będziemy mogli tepnąć w mida. To jest też Eliska. Ona myśli, że to może grać. Dobra, więc zatepuję na tego creepa od razu. Tak, żeby te creepy właśnie nie weszły tutaj pod tower. I one poszedł A F podobno. Dziwna sprawa. Ten zawodnik powinien być dead. Dawaj, graj, graj, graj. Możesz grać, jesteś bezpieczny, kolego. Tutaj postawmy ścianę. Pyk. Pyk, trochę jeszcze tu poslowujmy. Piusek. E, on nie żyje. Ten tu przeskoczył do Warda.
Winter wind, guide me.
Oj, za blisko podszedł, ale chyba go zabija. Raczej wydaje mi się, że na luzaku. Super robota na tej Queen. Kurde, widzowie, jaki performance grają. Nic dziwnego, że to widzowie LewusLOL, jak tak dymają.
Something ancient stirs.
Dobra, ścianka, żeby nie mógł przejść i żeby się palił dalej. Okej, obity. Możemy wziąć cały ten tower. Mamy co trzeba. tysiąc dwieście kosztuje Archangel cały. Chyba nie zdążymy go kupić, ale w tym czasie po prostu się cofnę, żeby mieć. I on chyba faktycznie poszedł A F. No szkoda. Szkoda psychiki zawodnika. Nie wiem czemu w sumie. Nie radził sobie tak źle. jeden dwa, siedemdziesiąt cztery creepy, w porządku wynik. A teraz przydałoby się wziąć Heralda i wziąć z tym jakieś dwa towery kolejne, żeby otworzyć trochę mapę. Żeby tą grę zakończyć. Tak to oni go wzięli. No dobra. Znaczy, że nikogo nie będzie do bronienia mida. Ja po prostu wejdę w mid tower. Weźmy tutaj jeszcze Warda, jakby ktoś Jaxem chciał zejść. No i możemy brać. Jak nikt tu nie broni, no to po prostu bierzemy co nasze, nie? Tam jest jakaś wojna, ale szczerze wyjebane w tą wojnę. Oni i tak ją raczej wygrają. A my mamy free tower, jednak nie wygrają. Dobra, może i nie wygrają, ale... Nie, nie róbmy tego, nie, to jest too much, za długo to zajmie. A no top lane powinien być obroniony. Może tu chodźmy? Tego Drake'a, bo oni to robią w dosyć małą liczbę osób, a tam i tak tego nie obronisz. Więc go tędy. Ja wbiegnę tutaj i nawet sobie skoczę przez tego planta. Siup. Okej. O, szkoda, że nie udało mi się go zamknąć. Ale Ezreal sobie tutaj zabije jednego i drugiego, jednego zerki chyba zabił. Nice'a. No i chłopaki się poddali, więc dzisiaj szybka gierka, jednak ta Anivia oddała. No i lecimy dalej. Damy honor dla widza na Queen, plus trzydzieści sześć L P, więc te L P-ki powoli idą w górę. Zaraz wyjdziemy z Golda cztery. Damage tutaj stabilny, no ale też prosta gierka. No i to było na tyle w tym materiale. Do zobaczenia jutro o czternastej.